Króciutki filmik na temat Siporaxu, którego użymy w, używamy w akwariach jako medium biologiczne do osiedlania się bakterii. Popatrzcie, jak Siporax naciąga rozpuszczonym woskiem. Rozpuściłem sobie, bo się wypalił knot już. Rozpuściłem sobie palnikiem resztkę. Wrzuciłem jeden taki Siporax, on sobie fajnie naciągnął e, ten wosk i popatrzcie, jak działa jako, jako knot we świeczce zapachowej, nie? Taka ciekawostka. Tak przeciąga przez te kanaliki Siporax i elegancko pali się jako knot. Super, co? Taka ciekawostka.